Witamy w naszej kolejnej audycji.
Tu Magdów.
I Magda.
Zapraszam Was do naszej audycji z cyklu Books, Love and Rock n' Roll.
Dzisiaj gościnnie jest u nas, która może zostanie na stałe.
Ania.
Tak właśnie, od dzisiejszej audycji możecie się spodziewać naszej Ani o wiele częściej.
Witam. Ja tutaj podjęłam się próby czytania jednej książki co miesiąc i postaram się to zrealizować i opowiadać o moich przeżyciach związanych z czytaniem.
Pilnujemy, żeby Ania czytała jednak te książki.
Czuję się, jakby to było, wiecie, podejmij wyzwanie Actimela czy coś w tym stylu, nie? Ale to w sumie to dobrze, zobacz Magda, bo w takim razie dzięki naszej audycji ktoś zaczął czytać książki. Nie uważasz, że to jest taki spory sukces w sumie?
Na razie jednostkowy sukces, ale spodziewamy się więcej.
No właśnie, skoro Ania, to ona potem pociągnie za sobą kolejne osoby.
Miliony.
Dokładnie. I potem wszyscy...
Ja wtedy powiem mojemu bratu, że ma czytać książki i przychodzić na audycję.
<laughs> Chętnie zapraszamy.
Tak, w sumie goście są mile widziani.
Także właśnie zaczynamy dzisiaj od Ani. Co nam dzisiaj zrecenzujesz?
Ja przeczytałam książkę pod tytułem Miasteczko Salem Stephena Kinga. Ta książka opowiada o małym prowincjonalnym miasteczku i o pewnym pisarzu imieniem Ben Myers, który przyjeżdża tam, aby zmierzyć się ze swoimi lękami z przeszłości i zacząć pisać swoją nową powieść. I to, co tam zastanie, zupełnie przerośnie jego oczekiwania. Lęk, który odczuwał kiedyś jako dziecko, przerodzi się w coś o wiele gorszego, gdyż nagle w tym zupełnie spokojnym, niepozornym mieście zaczną w dziwnych okolicznościach znikać ludzie. I Ben wraz z poznaną dziewczyną zacznie szukać prawdy i postara się rozwiązać zagadkę, także tego, co dzieje się w tajemniczym domu Marstenów na wzgórzu nieopodal miasta, które związane jest z bardzo mroczną legendą. Moje przeżycia związane z tą książką to przede wszystkim to, że bardzo dobrze się ją czyta, jeśli można tak powiedzieć. Akcja jest wciągająca i chce się wiedzieć, co będzie dalej. Myślę, że autor jest mistrzem budowania nastroju i tak naprawdę do ostatniego momentu nie wiemy, co się wydarzy i jak potoczą się dalsze losy bohaterów. Poznajemy różnych bohaterów, w tym na przykład uczyciela liceum, który także pomaga Benowi rozwiązać tą zagadkę, i młodego chłopca imieniem Mark, który jak na swój wiek wykazuje bardzo <clears throat> duże opanowanie i okazuje się być jednym z głównych bohaterów książki. Książka może być chwilami przerażająca, ale to kwestia wyobraźni. Wiem, czytałam recenzję i wiem, że niektórzy po prostu pisali, że po przeczytaniu tej książki, gdy kładli się spać, nie mogli patrzeć w okno. I myślę, że taki efekt może się utrzymywać. Można pomyśleć, że mogłoby się wydarzyć nawet w naszym mieście i możemy mieć świadomość, że takie rzeczy może dzieją się gdzieś obok nas I to jest bardzo, moim zdaniem, bardzo ciekawy klimat. Ja czytając tą książkę starałam się znaleźć na nią zawsze czas i kiedy tylko mogłam, to siadałam i nie patrzyłam na to, co się dzieje. Czytałam, żeby tylko dowiedzieć się jak najwięcej z tego, co się wydarzy w miasteczku, co nowego się... Polecam serdecznie przeczytanie tej książki. Na początku może trzeba się trochę wdrożyć w akcję, ale gwarantuję, że potem to, że tak powiem, samo pójdzie. I w moim przypadku to 600 ileś stron nie sprawia żadnego problemu. Cieszę się, że się tego podjęłam i ruszyłam książkę i się okazało, że przecież dam radę i nic się nie stanie. <laughs> Na książkę się znajdzie czas. Więc myślę, że to za sprawą audycji jakoś zostałam zmotywowana i jestem zadowolona z tego powodu.
Dobrze, dziękuję w takim razie bardzo Ani za wyczerpującą recenzję.
<laughs> Przechodzimy do książki Magdy, którą będzie.
Rekrut Roberta Muchamora. Rekrut opowiada o pewnym chłopcu, który mieszkał z mamą i ze swoją młodszą siostrą. Jego mama jest jedną z przywódczyń szajki złodziejskiej. Takim specyficzną sprawą jest to, że jest bardzo, bardzo gruba, jest bardzo otyła i praktycznie nie rusza się z domu, ale zawiaduje całą tą szajką i przez co James, nasz główny bohater, ma wszystko, o czym tylko sobie zapragnie. Czego tylko zabraknie. Wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że w pewnym momencie jego mama umiera, on trafia do sierocińca, no cóż, wpada w dosyć ciekawe towarzystwo, powiedzmy to tak. Ma sporo problemów. Nagle zostaje przeniesiony do pewnego dziwnego miejsca. On sam nie wie dokładnie, gdzie się znajduje. James trafia do Cheruba. Czym jest Cherub? Otóż Cherub to tajna agencja rządowa brytyjskiego rządu, która zrzesza młodociane sieroty, tworzy z nich tajnych agentów. Bo tak naprawdę sami pomyślcie, czy wpuszczając do domu, załóżmy, czy starsza pani, wpuszczając do domu małego chłopaka, który na przykład sprzedaje ciasteczka, pomyślałaby, że w rzeczywistości jest on tajnym agentem i po prostu wszędzie wszczepia podsłuchy i jakieś różne inne rzeczy? No właśnie, myślę, że raczej tak nie myślimy. I tutaj właśnie pan Robert Muchamore miał świetny pomysł moim zdaniem, bo pokazuje, jak James, mimo że bardzo inteligentny, no to taki raczej średni, jeśli chodzi o kondycję, staje się no prawdziwym, jakby tak powiedzieć, takim małym żołnierzem, bo przechodzi specjalistyczne szkolenie, w ciągu 2 czy tam 3 dni uczy się pływać w dosyć brutalny, co prawda, sposób, ale rzeczywiście udaje się to. W ogóle samo opisanie wszystkich akcji, które się dzieją, różnych misji i tak dalej, w ogóle jest naprawdę niesamowite. To podejrzewam, że pan Robert Muczamore, nie zagłębiałam się zbytnio w jego biografię, ale podejrzewam, że na pewno miał coś wspólnego z wojskiem, bo naprawdę opisał to świetnie. Rekrut to pierwsza z 9 części w serii Cherub. Dodatkowo jest jeszcze kilka książek przed Rekrutem, opowiadającym, jak w ogóle powstał Cherub. Ja osobiście bardzo polecam, książkę czyta się szybko, tym bardziej, że jest to typowa literatura młodzieżowa, więc druk jest taki całkiem spory, taki Harry Potterowski, więc książki się naprawdę czyta bardzo szybko, tym bardziej, że nie są zbyt długie. Polecam i jeśli ktoś z Was czytał, to skomentujcie, piszcie, dajcie znać.
Zapraszamy na piosenkę. Będzie to utwór Hit the Call zespołu Postman.
There's too many people waiting for their dreams to be realized. But you do not have to wait so long. Just open your eyes and hear the call. Hear the call. Don't miss your chance. It won't happen again. It won't happen again. Don't let your mind take the wrong ways. You might get lost in a twisting maze. All your hope, all your knowledge, don't give it up because of a bad stage. And hear the call, hear the call. Don't miss your chance. It won't happen again. It won't happen again. You know for what you were made, you know that it's a fact. Don't pretend. You know in what you have faith, don't forget what you've done in your life. And hear the call, hear the call. Don't miss your chance.
It won't happen again. It won't happen again. 1, 2, 3, 4. And hear the call, hear the call. Don't miss your chance. It won't happen again. It won't happen again. It won't happen again. No, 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 no. It won't happen again. No, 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 no. No, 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 no. Do, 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 do. It won't happen again. No, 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 no. Do, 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 do. Do, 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 do. It won't happen again. No, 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 no.
Wracam już po piosence, przechodzimy do ostatniej części naszej audycji, czyli cytatów. No więc Magda, zaproponuj Ani stronę.
Może w takim razie 124.
Kiedy pewnego dnia, w drugiej połowie września nadchodzi jesień, wyganiając odciągające się lato celnym, zdecydowanym kopniakiem, zatrzymuje się zawsze na dłużej niczym stary, dawno niewidziany przyjaciel. <clears throat> Osiada na ziemi, tak jak on zawsze siada na swoim ulubionym fotelu, wyjmuje fajkę, zapala ją i opowiada o miejscach, które widział i rzeczach, które robił przez ten czas, kiedy był daleko od ciebie. To jest opis jesieni, która przychodzi w miasteczku. Magdo, proponuję stronę 220.
Nie widziałam jej od 20 lat. Katie wzruszyła ramionami. Napisała kilka razy. Pamiętasz, jak miały na imię jej dzieci? Spytał Kwart już normalnym głosem. Katie zastanowiła się.
Ross i Courtney, powiedziała. Odszukaliśmy ją, oznajmił Ewart. Mieszka w Szkocji. Z mężem. Prawdziwi Ross i Courtney mają się znakomicie, ale twoja legenda wygląda tak. Tydzień temu dostałaś list. Twoja siostra jest w trakcie paskudnego rozwodu. Popędziłaś do Londynu, żeby się z nią spotkać. Nie mogła sobie poradzić z dziećmi, zwłaszcza z Rossem, który wyleciał ze szkoły. Ciebie dzieciaki lubią, dlatego zaproponowałaś, że zaopiekujesz się nimi, póki twoja siostra nie ułoży sobie życia. No właśnie, to jest fragment, kiedy Ewart, koordynator całych akcji misji, w tym przypadku właśnie misji naszego głównego bohatera, zaznajamia Katie z jej legendą, jak ona przygarnia dwóch agentów z Cheruba.
Żegnamy się już.
Mówiła do was Magdów.
Magda?
I Ania.